Minął kolejny tydzień, więc pora na zebranie i podsumowanie newsów z tego tygodnia. Z tej strony Monika i serdecznie zapraszam do odsłuchania informacji, które dla Was zebrałam. Zaczynamy od zapowiedzi i jednocześnie informacji o dodruku. Ku radości wielu graczy wydawnictwo Dice and Bones poinformowało, że na rynku pojawi się dodruk fantastycznie wydanej gry o szwendaniu się po podziemiach, w których różnego rodzaju potworki żyją sobie nie wadząc nikomu. Ich spokój zakłócają bohaterowie, którzy włażą bez pardonu i plądrują skarby. Pewnie już wiecie, o jakiej grze mowa. No macie rację. Keep the Heroes Out wróci na półki sklepowe. A wraz z podstawką pojawią się aż 3 nowe dodatki. Boss Battles, Sparking Guardian i Cozy Dungeons. Z pewnością mega to urozmaici tę grę. Przechodzimy teraz do przedsprzedaży i zaczynamy od wydawnictwa Rebel. Autorska gra Łąka z ilustracjami Karoliny Kijak podbiła serca wielu graczy na całym świecie. Nic więc dziwnego, że wydawnictwo dalej rozwija linię i teraz w przedsprzedaży pojawił się drugi już dodatek, czyli Łąka Księga Wypraw. Jest to pakiet scenariuszy, które z pewnością urozmaicą standardową rozgrywkę. Każdy scenariusz będzie od nas wymagał zwracania uwagi podczas wyprawy na inne elementy otoczenia. Co ważne, każdy scenariusz jest do wielokrotnego przechodzenia. Jeżeli więc któryś bardzo Wam się spodobał, nie ma żadnych przeszkód, aby go powtórzyć. Sugerowana cena detaliczna dodatku to 169 zł i 95 groszy. Kolejna przedsprzedaż skierowana jest do fanów gier RPG. Rozpoczęła się przedsprzedaż podręcznika do systemu Genesys. Android Cienie New Angeles. Premiera planowana jest na 15 listopada. A czy wiecie, że Colt Express ma już 10 lat? Z tej właśnie okazji pojawiła się przedsprzedaż dodatku do tej gry zawierającego drewniane żetony i kilka mini dodatków. Jeżeli lubicie ten tytuł, to z pewnością warto ten dodatek dodać do swojej kolekcji. SCD to niecałe 100 zł. W tym tygodniu pojawiła się również przedsprzedaż gry Evenfall. Jest to asymetryczna gra, w której jesteśmy przywódcami kręgu czarownic. Jest to tableau building z worker placementem, w którym karty możemy zagrywać na kilka sposobów. O naszym zwycięstwie zadecyduje liczba zdobytych punktów na koniec gry. Sugerowana cena detaliczna wynosi niecałe 250 zł, a premiera już w listopadzie. Ostatnią przedsprzedażą wydawnictwa Rebel jest gra Patchwork. Gra oczywiście gościła już wielokrotnie na rynku, ale tym razem na pudełku jest logo innego wydawcy. Kto jeszcze nie zna i nie posiada tej dwuosobówki, to będzie mógł uzupełnić te braki. Sugerowana cena detaliczna gry wynosi niecałe 110 zł, a premiera planowana jest już 30 października.
To tyle z wydawnictwa Rebel i przechodzimy do Galakty. Wydawnictwo odpaliło przedsprzedaż gry Chu Han, którego twórcą jest autor mojej ulubionej karcianki, czyli Res Arcany, Ton Lehman. Jest to gra dwuosobowa, która przeniesie nas do Chin, kiedy to dwa klany, Han i Chu, będą walczyły o tron. Jest to gra z mechaniką trick-taking, gdzie na pięknie ilustrowanych kartach znajdziemy efekty, które posłużą nam do zdobywania przewagi. SCD gry to niecałe 100 zł, a premiery spodziewajcie się już w listopadzie. A teraz czas na dwa mocne uderzenia od wydawnictwa Lucrum Games. Jednocześnie odpalono przedsprzedaż dwóch gier: Odkrywcy Nocnego Nieba i Nowe Horyzonty. Odkrywcy Nocnego Nieba to autorska wykreślanka Lucrum Studio. Gra była jednym z hitów tegorocznych targów w Essen, a teraz my będziemy mogli ją szerzej poznać. Waszym zadaniem będzie stworzyć mapę konstelacji, która da Wam najwięcej punktów. Jeśli chcecie się więcej o niej dowiedzieć, zapraszam do obejrzenia materiału Marty na naszym kanale YouTube. Drugim tytułem jest gra Nowe Horyzonty, czyli duchowy następca gry Beyond the Sun. Świetny eurasek z rozwojem cywilizacji i drzewka technologii. Tym razem zapraszam do mojego materiału, który również jest umieszczony na naszym kanale YouTube. Czas na premiery i zaczynamy od wydawnictwa Galakta. Niespodziewanie w sieci salonów Empik pojawiła się gra Catan Nowe Energie. Jeżeli lubicie siadać do tego tytułu i jednocześnie chcielibyście trochę bardziej angażującej rozgrywki, to ta odsłona tego tytułu z pewnością Wam się spodoba. Podjęty tutaj zostanie temat zaopatrzenia w energię tytułowego Catanu. To od Was zależy, czy pójdziecie w paliwa kopalniane, które są szkodliwe dla środowiska, czy będziecie woleli zainwestować w odnawialne źródła. Cena gry w sieci obecnie wynosi 256 zł i 99 groszy. Na rynku pojawiła się nowa gra książkowa od wydawnictwa Muduko, Fabled Lands Rozdarte Królestwo. Jest to pierwszy tom serii. Gra jest o tyle ciekawa, że wasz bohater będzie mógł w przyszłości dowolnie przeskakiwać pomiędzy regionami królestwa, po prostu otwierając inny tom z serii. Jeżeli więc lubicie przygody i rozwój bohaterów, to z pewnością jest to coś dla Was. Niespodziewanie pojawiła się w ofercie wydawnictwa Albi gra Herbaciany Ogród. Nie trwało to długo, jak poinformowaliśmy Was o jej premierze. Jest to pięknie wydana gra zabierająca nas na plantację herbaty. Będziemy ją uprawiać, zbierać, fermentować i sprzedawać. Wszystko to ubrane w mechaniki budowy talii, worker placement i zarządzanie surowcami. Grę dostaniecie w sklepie wydawcy za niecałe 216 zł. Ostatnią premierą w tym tygodniu była gra Thorgal od wydawnictwa Portal Games. Bohatera zapewne większości z Was nie trzeba przedstawiać. W każdym razie jest to gra kooperacyjna, w której połączono przygodę z grą narracyjną. Wcielicie się w znanych z komiksów bohaterów i będziecie mogli przeżyć przygodę w jednym ze scenariuszy. Grę znajdziecie w sklepach za około 270 zł.
W tym tygodniu pojawiło się sporo informacji o dodrukach. Zapewne z wielką radością przyjęliście informację o powrocie do sprzedaży dwuosobowej gry wydawnictwa Lucky Duck Games Halo Wieża. W 2025 roku pojawi się dodatek, więc warto uzupełnić kolekcję. Kolejny dodruk jest skierowany do graczy, którzy pokochali karcianą wersję horroru Arkham. W sklepach znajdziecie obydwa pudełka Dziedzictwa Dunwich. A w listopadzie powróci do sprzedaży gra o produkcji wina, czyli Viticulture Essential Edition od wydawnictwa Phalanx. Czekając na ten tytuł, oczywiście polecam zgodnie z zaleceniem Gosi wypić na sen jedną lampkę wina. Wydawnictwo Lucrum Games poinformowało o końcu nakładu gry Kraken w ich magazynie. Grę oczywiście znajdziecie jeszcze w sklepach, ale warto się pospieszyć z decyzją o kupnie. Teraz pora na inne, ciekawe moim zdaniem informacje z tego tygodnia. Zaczynamy od zbliżającego się wielkimi krokami wydarzenia w Warszawie Wawa Gra. Organizatorzy odpalili już sprzedaż biletów. Ceny biletów znajdziecie na naszej stronie www.planszowenewsy.pl w zakładce wydarzenia. Na platformie Kickstarter trwa kampania gry Knitting Circle. To kolejna gra twórców Calico. Tym razem kotki nie towarzyszą nam przy szyciu kołderki, tylko podczas robienia na drutach. W ubiegły weekend odbył się zlot naszych patronów. Uczestniczyć w wydarzeniu mogły wszystkie osoby, które wspierają nas na Patronite, niezależnie od poziomu wsparcia. Było masę grania, uścisków i rozmów, a nawet ognisko. Jeżeli macie ochotę nas wesprzeć, a jednocześnie dołączyć do świetnej ekipy, to serdecznie zapraszamy na nasz Patronite, a link znajdziecie w opisie. Na koniec oczywiście zachęcamy Was do czytania, oglądania i słuchania nas na wszystkich naszych mediach. Zostawiajcie lajki i komentarze. Będzie nam również bardzo miło, jak rozważycie subskrypcję. A teraz do usłyszenia za tydzień.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.